Amore Antoś, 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 mały Antoś. Amore Rayo, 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 młode Rayo. Amore Antoś, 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 mały Antoś. Amore Rayo, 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 młode Rayo. Amore mio, czeka na nas rajska i maciorka. Oj darmo, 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 nie poddamy się. Amore mio, trzeba 6 punktów już zgarnąć. Oj Rayo, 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 nie poddamy się. Amore mio, wszyscy do Kefsa idą, idą. Ajo, ajo, wchodzi wielkie rajo. Chmielu leci na kebaba w bułce z frytkami od Araba. Inni mu wtórują i chemią się dziś trują. Dawaj z nami tu, z każdym wygrana. Bawimy się tu dziś do białego rana. Na Holendra już, taki mamy plan. Z Rayo zrobić wielki klan. Amore mio, czeka na nas rajska i maciorka. Oj darmo, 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 nie poddamy się. Amore mio, trzeba 6 punktów już zgarnąć. Oj Rayo, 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 nie poddamy się. Leki meczy, grzeje słońce, a całe Rayo jest gorące. Aj, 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 chrapek oddajesz serce lwie. Strzelisz bramkę, a może dwie. Aj, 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 aj. Amore Antoś, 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 mały Antoś. Amore Rayo, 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 młode Rayo. Amore Antoś, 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 mały Antoś. Amore Rayo, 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 młode Rayo. Amore mio, czeka na nas rajska i maciorka. Oj darmo, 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 nie poddamy się. Amore mio, trzeba 6 punktów już zgarnąć. Oj Rayo, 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 nie poddamy się. Amore Antoś, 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 mały Antoś. Amore Rayo, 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 młode Rayo. Amore Antoś, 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 mały Antoś. Amore Rayo, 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 młode Rayo.